Uderzać!
Byleby cały czas ktoś był próbowany w cierpliwości. Poproś mnie, to wtedy pokażę swoją twarz. Jest dokumentacja, jest znak, jest świadectwo. Staję do zmagania pod imieniem i nazwiskiem, ze swoim twarzem. Bóg się do mnie wtedy przyzna. Inaczej na drobne sposoby, ale zapieram się Boga. Jeszczeście tego nie pojęli, nie zrozumieli. To na co Chrystusowa krew, na co męczenników krew, na co te święta, te wszystkie oktawy, na co to wszystko? Muszę się do Chrystusa przyznać i być gotowym ponieść za to konsekwencje. Będą mnie pokazywać, będą o mnie zbierać z tych różnych tam blogów, które są. Prawdopodobnie gdzieś będą mieć jakąś ścianę, tablicę, każdą informację, którą ksiądz powie, odnotują. To do tego, to do tego, to do tego. I ty tego dzisiaj nie chcesz. Ale co jak to jest twój order przed Panem Jezusem? Żeś miał prawdziwych wrogów. Żydów, masonów, tych, którzy zamierzyli zniszczyć Kościół katolicki, zrealizowali to w strukturze. Teraz chodzi o duszę każdego z nas. W sobotę szliśmy w pielgrzymce, czytałem Humanum Genus, cel, zadanie masonerii: zniszczyć całkowicie instytucje Kościoła, zniszczyć całkowicie wszystkie instytucje, które za sprawą Kościoła przez 2000 lat Kościoła ludzie na tym świecie uczynili, w których jest znamię prawdy i dobra. Zniszczyć to. Jesteś w stanie dzisiaj wskazać instytucję, która nie jest przejęta przez masonerię? Która? Kapłańskie Bractwo Świętego Piusa X? Głupi mój śmiech.
Kapłańskie Bractwo Świętego Piotra, głupi mój śmiech. Wspólnota sedewakantystów przy biskupie Piwarunasie czy Sanbornie. Nieprzejęta, niechwycona przez masonów. Głupi mój śmiech. Dało się chwycić strukturę Kościoła generalnie przez Sobór Watykański każą nam wierzyć przez posoborowych papieży, jaka trudność chwycić jedną czy drugą wspólnotkę. Jednego, drugiego, trzeciego, dziesiątego. I nie zniszczyć, tylko mieć pod kontrolą. Jako forma niszczenia notorycznego. Jak się urodzi, to zaraz zginie. Nam trzeba być na sposób, który zapala innych do dzieła, do walki, a nie na sposób zalękniony, zawstydzonej panny, która chce albo się boi. Staje do zmagania o sprawę Chrystusa z otwartą twarzą, z imieniem i nazwiskiem. Jak ma dwa imiona, to Michał Witold Woźnicki, syn Stanisława, wnuk Józefa, matka z domu Frydrysza. Staje tak, na ten sposób. I to, co dzisiaj jest przeciwko mnie u Pana, od ludzi piekielnych zbierane, u Pana Boga jest jako order zapisywany. Nie mam się dzielić tym, czy dzisiaj siku zrobiłem i w jakim stanie jest kupka, bo to nie są wiadomości dotyczące Ewangelii. Ale to, co jest do powiedzenia, co jest do podzielenia z wiernymi od strony Kościoła, staje w jasności, jak w jasny dzień. A nie pół gębkiem, pół twarzy, jedno oko i na ten sposób. I patrzę na takie zdjęcia i tu wychwytuję, o tu ten, tu ten, a tu gdzie? I ty siebie rozpoznasz, a czemu inni nie mają ciebie rozpoznać? Nie mają takiego tytułu, prawa? Czemu im to odbierasz? Wstydzisz się sprawy, przy której stoisz? To nie stój przy niej. Ale jak stanąłeś przy tej, u którym uznajesz, że Boża jest, to miej odwagę stanąć. Jak się stoi.
Błogosławiony bądź polski kapłanie, błogosławione Twe posługiwanie, błogosławiona Twa czarna sutanna i brewiarz, i stuła, i krzyż, i różaniec. Błogosławiony bądź polski kapłanie, Jezusa Chrystusa naśladowanie, świętego, chromego, niedoskonałego Kościoła Pańskiego życie i trwanie. Błogosławiony bądź polski kapłanie, Jezusa Chrystusa przepowiadanie, w porę i nie w porę, w porę i nie w porę, w porę i nie w porę, niech nie ustanie. Błogosławiony bądź polski kapłanie, brewiarz, sutanna i krzyż i różaniec, Maryja Panna i jutrznia poranna, i zorza zaranna, i Pan Jezus. Amen. Błogosławiony bądź polski kapłanie, nastawaj, nawracaj głośnie przerwanie, leż krzyżem, leż krzyżem, krzyżem napominaj, a karku nie zginaj, nie zginaj. Amen. Błogosławiony bądź polski kapłanie, Jezusa Chrystusa umiłowanie, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie i żywot wieczny wieki wieków. Amen.
Pomodlić się, powiedzieć powody, dla którego mnie ksiądz w kościele nie widzi na mszy i nie będzie widział, bo depcecie Boga, i nie wyjaśniać rzeczy. Nie wyjaśniać rzeczy. Mieć postawę prostaczka, ksiądz Twardowski. Jak go ubecy wezwali na przesłuchanie i coś go tam pytają go, skąd on to wie. Pan Bóg mi powiedział. Napisali wariat. Albo ksiądz Musielak wchodził do urzędu w SB, zaczynał, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, jak miał wezwanie. Nikt mu nie odpowiadał. Mówię, o, widzę, że nikogo nie mam, to wychodzę. No i wtedy go zatrzymywali. Pewnie nie osiągnął, że pozdrowili Pana Jezusa, ale dał im coś do myślenia, dać księdzu do myślenia. No w związku z czym jest ten ostatnia rzecz, o której należałoby powiedzieć, nie dawać koperty z pieniędzmi, ani księdzu, ani ministrantom, bo wspierasz modernizm. Dać księdzu książkę, ministrantom cukierka, pomarańcze, kazać grzecznie usiąść, zaczekać, ale nie dawać pieniędzy, bo o tylko to paliwo chodzi. Co ty se nagadasz, co ty powiesz, to jest mało ważne. Ważne, żeś dał grosza. Jak księdza zranisz w uczuciach religijnych, abyś mu dał kopertę, może ci oddać. Ja niektórym oddawałem. Pamiętam. Jak dawali, mówili, ja zostałem mile przyjęty i tak dalej. Potem rozmawiamy, wychodzi rozwodnik z rozwodnicą, na kocią łapę żyją, mnie grzecznie przyjmowali, nie chcą regulować swojego statusu kanonicznego, ale dają księdzu kopertę. Dziękuję, jak państwo nie chcecie mojego słowa, to ja nie przyjmę waszych pieniędzy. Nigdy się, nie, czy nie wiem, chyba księdzu proboszczowi mówiłem, ale nigdy mnie za to nie wezwał, że co ja robię, że parafię, że tak powiem, dysponuję pieniędzmi parafii i zakonnymi jak swoimi.
W każdym razie do tych postaw zachęcam. Prosto, jeszcze raz. Macie widzieć w tych kapłanach mnie 15-20 lat temu i każdego kapłana, który z modernizmu ku mszy świętej w rycie rzymskim, ku wierze katolickiej idzie. Zapytać księże, a jak się księdzu podoba Bergoglio, jak się całuje z imanem? A czy ksiądz ma Żydów za starszych braci w wierze, tych obecnych, którzy palili Hanukę w Sejmie? Bo Wojtyła ze słów wynika, żył wtedy, ale że tak. A mi jakoś tak to nie pasuje. A ksiądz co myśli na to? A jak się ksiądz ustosunkowuje do homoseksualizmu kapłanów? To jest dobre czy nie? Jak z tego płyną skutki pedofilii, to to jest dobre czy nie? Daje się, żeby się rozszczelniło pole. Natomiast istotne, żeby księża zobaczyli w tobie, jeśli jest, to dać okazję, że w tobie żyje żywa wiara. I w związku z tym
Nigdy z królami nie będziemy w aliansach, nigdy przed mocą nie ugniemy szyi, bo u Chrystusa my na ordynansach słudzy Maryi. Więc choć się spęka świat i zadrży słońce, chociaż się chmury i morza nas rożą, choćby na smokach wojska latające nas nie zatrwożą. Bóg naszych ojców i dziś jest nad nami, więc nie dopuści upaść żadnej klęsce. Wszak póki On był z naszymi ojcami, byli zwycięzcy. Więc nie wpadniemy w żadną wilczą jamę, nie uklękniemy przed mocarzy władzą, wiedząc, że nawet grobowce nas same Oddadzą. Ze skowronkami wstaliśmy do pracy i spać pójdziemy o wieczornej zorzy, ale w grobowcach my jeszcze żołdacy i hufiec Boży. Bo kto zaufał Chrystusowi Panu i szedł na święte kraju werbowanie, ten de profundis z ciemnego kurhanu na trąbę wstanie. Bóg jest ucieczką i obroną naszą, póki On z nami, całe piekła pękną, ani ogniste smoki nie ustraszą, ani ulękną. Nie złamie nas głód, ni żaden frasunek, ani schołdują żadne świata hołdy, bo na Chrystusa my poszli werbunek, na Jego żołdy. Bo na Chrystusa my poszli werbunek, na Jego żołdy.